Tu, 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 tu. Tu, gdzie w krąg są serca, pióra, łapki. Radosna przyjaźń trwa, na twarzy uśmiech każdy ma. To jest magiczna przystań.
Magiczna przystań.
Haha! Jestem rycerzem magicznej przystani!
Nie, ja jestem rycerzem magicznej przystani.
Ale kim jest rycerz magicznej przystani?
To najodważniejszy zwierzak w magicznej przystani!
To właśnie ja!
Nie, to ja!
Urządźmy konkurs! Najodważniejszy wygrywa!
<laughs>
Baletka, jesteś sędzią.
Um, no dobra, choć oceniałam tylko stroje balowe.
Oto pierwszy test na odwagę. Ciemność.
Uuu. Czymś tak zwyczajnym nie przestraszysz tygrysa.
<laughs> Świetnie wam poszło. Możecie już włączyć światło, proszę.
Kolejny test? Burza!
<laughs> Znowu remis, jak uroczo. Dalej. A teraz pająki. E, miło pana poznać, panie pająku. Bardzo przepraszam.
Eee, pająki to nic strasznego. Ja się niczego nie boję. E, co, co to było?
<laughs> A to? To tylko mal... To znaczy, to była bestia. Nie słyszeliście nic o naszej bestii?
O, b, b, bestii!
Tak, to jest, to jest straszna bestia z wielkimi pazurami i z wielgaśnym ogonem. Kto z was nie przestraszy się bestii, ten zostanie najodważniejszym rycerzem magicznej przystani.
E, dziewczyny przodem.
Uh-uh. Ty idź pierwszy.
A co to? Czy to właśnie nasza bestia?
A!
Miau!
A! To prawda, to prawda!
To bestia!
Różyczka?
Tak! O, i jak ja mam się wyspać w takim hałasie?
Różyczko, ty tak uroczo sobie chrapiesz. Wszędzie cię poznam. <laughs>
Co? Ja nigdy nie chrapię. O. Mm. Hmm.
Hej, no to kto wygrał konkurs na najodważniejszego zwierzaka?
Hmm.
Ja?
Pasuje cię, baletko, na najodważniejszego rycerza magicznej przystani.
Hurra! O rety, jaka ta zbroja jest śliczna!
Więcej ulubionych bohaterów w Disney Junior.